Robię myk. Ostatnio zamawiałem kepsa i myślałem sobie, a na cholerę oni dają taki wybór, jak opcje są tak naprawdę dwie, albo w bułce, albo w cieście. To tak swoją drogą. No, więc ogólnie Mendelejew, taki rosyjski chemik, postanowił sobie kiedyś zrobić ściągę do pierwiastków. Posortować je, podzielić na grupy i w ogóle, żeby każdy mógł sobie taką tabelkę wziąć i nie musieć uczyć się wszystkiego na pamięć. A potem przyszli nauczyciele i postanowili, że mamy się uczyć tego na pamięć. Ogólnie tabela ma 4 bloki. Pierwiastki mają mnóstwo różnych podgrup, ale ograniczymy się do tego podziału. Najbardziej tajemniczy jest blok F. To są te pierwiastki pod tabelą. Czy możecie je zjeść? No, tych dolnych nie polecam, zwłaszcza uranu. 1 gram ma tyle kalorii, więc to byłby trochę wyścig z czasem, czy zabije was otyłość, czy choroba promieniowa. A te górne to tak zwane metale ziem rzadkich. Wcale nie są takie rzadkie, po prostu się ciężko je oddziela od siebie. Z nich się robi ogólnie super silne magnesy i inne takie rzeczy, więc o ile nie chcesz zjeść sobie za dużo magnesów jak Ferdynand Kiepski, to nie polecam. Blok S. Blok S to metale. No i wodór. Ogólnie metale są spoko, wcinajcie, tylko nie za dużo, żeby się nie...
Chwila, chwila, stop!
Ryba Kamil? O co chodzi?
Próbuję was uratować przed śmiercią. Słowo wcinajcie to jest grube nadużycie. Mówimy o metalach z bloku S, czyli metalach alkalicznych. To jest sód, potas i cez. Wiesz, co się dzieje, jak wrzucasz sód do wody?
Kabum. Tak, Rico. Kabum.
Więc jeżeli nie chcesz zostać ludzką petardą, nie jemy sodu ani potasu. Druga kolumna jest trochę spokojniejsza.
Zaraz, zaraz, rybo Kamilu, a co z solą kuchenną? Stare dobre nacel.
Pierwiastki w związkach, a pierwiastki pozostawione same sobie to dwie różne rzeczy. A ten filmik jest przecież o samych pierwiastkach.
A no tak. Dziękuję, rybo Kamilu. Wracając. Blok D to jest to środkowe. To też są metale, ale nie alkaliczne i można jeść z umiarem. Szczególnie te. Ale bardzo nie polecam tego. Mój ojciec kiedyś powiedział, że rtęć jest nieszkodliwa, bo jak wypijesz, to dosłownie przez ciebie przeleci.
Nic bardziej mylnego, Michu 12.
Blok P ma w sobie sporo rzeczy typu możesz zjeść, ale tylko raz oraz nie mogę bez ciebie żyć. Tych rzeczy bardzo potrzebujemy. Te rzeczy są po prostu spoko. Te zjemy tylko raz, a ci tutaj raczej nam nie zaszkodzą.